Kaka, ty jesteś popierdolony. <laughs>
A jestem i co? Zazdrościsz?
Nie, ja też. <laughs> Co ty dzisiaj taki w humorku, co? Tyle się odzywasz, kurwa, więcej się... Zapraszam na dach.
Ja do kaki idę. Dobra, tak na początek. Dobra, powiedzmy, że sześćdziesiąt osiem, dziesięć rakietów, jeszcze cztery misje, jak już podjechaliśmy.
Masz na sobie misleretu?
Nie mam nic na sobie, on jest w bazie.
A,
Szczepan, tak to. Pepa, kaka. Pepe, kaka. Jest A P C w środku, masz kaka.
A misle?
Ja myślę. Ale się odsuń.
A weź spróbuj sześć na cztery na cztery, ciekawe czy padnie.
A bo masz ty, kaka, ho. Kaka. Masz kakuci.
Czekaj, bo mało miejsca.
A, generator tu jeszcze chodzi. Dobra, to musi być ich.
A. Uhuhu!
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 Co jest?
O!
Czyżby dużo szaf?
O! Kurwa.
Skaczę tam. What, co?
Czekajcie, powiem wam, gdzie rajdować.
Cio.
I on open tu jest, co?
Dobrze, dobrze, tam były ceki, ale ich nie ma.
Zejdź, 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 zejdź.
Dwa, dwa, dwa.
Tutaj choć krzyk, krzyk, patrz!
Ty fy. Dosłownie wszystko open. A, zapomniałem o samolocie na dachu. Dobra, wyjebane. Na dachu, dobra, wyjebane.
Lejcie to.
Jak to tu? Maniek, wyjedź tym, Maniek, wyjedź tym.
Zejdź, Konor, zejdź, bo się boję.
Maniek, wyjedź. Czekaj, kaka, czekaj, kaka, czekaj.
<laughs> Kaka się nie pierdoli, tylko wali, czaj.
No co, wszystko padli, co mieli. Dobra, zejdź, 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 bo was przyjadę. I chodźcie, macie od razu tutaj.
Skąd wy wiedzieliście, gdzie mam bazę? <laughs> Kurwa, no nie ciężko znaleźć.
Ej, zablik...
Macie wejście na bazę.
A, no.
Proka ku... Proka kuci. Idę ogarniać lucik z góry.
Weź kit mechanik, Maniek, i wyjedź tym A P
Rangefindery.
Ja nie mam kita mechanika.
C-ką, wyjedź.
U, u was w bazie wziąłem do czołgu.
Co tu jest? Mapelki. Gówno do poskrapowania, ale ej, ich mapelki są trzydzieści na trzydzieści.
Dajcie Maniekowi.
<laughs>
A ten. Daj.
Co jakby zbierajcie.
Dobra, Maniek, Maniek ją stilkę sobie zajebał tą A P C-kę.
Nie wiem, posypali trochę. Mamy ich senterki.
Bo, bo Freeze tam jest, Freeze tam jest.
A.
Wali, walimy ten bardzo, czy walić?
No i D K.
Kaka.
To zejdź, krzyk. A patrz, patrz ile ammo.
Oho, a żeś walnął z lecza. Co jest?
Ty! Co jest?
No, a ty coś kom...
<laughs>
A rzuć mi, a rzuć, a rzuć mi rokety, ja będę tam walił podwójnie. Podwójnie.
Ale ammo posypało, no.
Gamę sobie musiałem. No, no, no. Jeszcze jeden. No, to, to tyle na razie wziąłem.
Tyle z rakietów, co nic poszło na tą ich baskę tak naprawdę.
Bez kitu, ale tu, że wszystko open będzie na pierwszym piętrze?
Dobra, no, noc oczyszczenia porobimy, porajdujemy frajerom baski, jest.
Czajcie, że to jakoś przebiło, zrobiło drugi pokój?
Ej, jedzie, jedzie.
<laughs> Biedaczek. Gdzie ta senterka? Tu. Tutaj jeszcze high caliber jeden box. O, ma felek w dramie siedemdziesiąt ammo.
O jo pier...
Ale oni sypią.
Ej, patrzcie!
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
LOL.
Co tam masz tyle itków na dole? Oj!
Już zero roketów jakby, co?
Idę na home po rokety i wezmę Dragona.
Kaka mój... Uuu.
Nie wiem, myślicie, że... Oho.
Sprzedaję lody, sprzedaję lody ekipy.
<laughs>
Sprzedaję lody ekipy, sprzedaję lody.
What the fuck, man?
Przypadkowo, tepnij krzyk do niego.
Sprzedaję lody ekipy, sprzedaję lody ekipy.
No kto te lody ekipy sprzedaje?
Jadymy, nara, motorówa gaming, nara.
Dobra, kaka, lecimy stąd już?
Jest jeszcze jeden mis jest załadowany misil, czy nie, krzyk?
Gdzie ta baska zycha?
A, no to mamy dwa. O.
No, są szafy. Jeden na jeden.
No słuchaj.
Mhm, wiadomo, że nie.
Wal z tego roketa, zobaczymy co jest.
Daj roketa.
No to kaka wali.
A.
O.
Niszczy, niszczycie pecetki, czy nie?
Dwie apecetki. Ja pójdę na... Czekaj, ja pójdę na home. W, w, chociaż... A no, w koło mają pokoje jeden na jeden.
Jest. Wszystko zamknięte.
Z tym drugim.
O, to to otwiera. O dobra, chodź, mamy tu busa przecież.
No. Biedny świeca.
<laughs> Kładem tu jeżdżą. Wszyscy trzech, ty.
Dobra. Dajcie mi dosłownie minutę, ok?
I tak tam nie gramy.
Ej, no wyjedź tym gównem. Ja chcę drugą wyjechać.
No nie da się, utknęło, skarżakuj.
Debil.
Spokój się.
Tyle godzin funta nie potrafi A P C-ką wyjechać. Spier...
A ja cię.
Bo ja ciężki jestem i mnie do ziemi przyciąga.
Unlucky.
I nie mogłem lewitować.
A bo ja wiem czemu nie chciała, bo Denver w środku siedział. O, o, o.
<laughs> Jedziemy!
Krzyk. Jedziemy.
Panowie też mi wyremontują tę łazienkę?
<laughs>
Elton John. A mam ochotę jednego rocketa nawalać, żeby świecę zabić, przysięgam.
O!
Wow. Fuck. Te, te trzy szafy zestakowane.
U, tutaj, no.
O.
Zajebiście kaka, to jest master stawiania.
Ja pierdolę, ale patrzcie w ogóle co w szafie. <laughs> Piękne.
Master.
W W.
Ej, patrzcie teraz, bo te, te tam typy, żeby nie ultimate'a.
To jest przepustka.
O, faktycznie przyniósł misla.
Jaki czub? Oddawaj to.
Dzień dobry.
No wal, wal z tych rakiet, no. Czołgiem tu nie wiedziesz. Otworzymy jeszcze komuś baskę.
Rzuciłeś?
Co za nielegalne zgrupowanie, każdy ma maseczkę?
Rzuć misla, na co czekasz, krzyk?
No. Ale tu...
No misla rzuć.
Ja mam bisla, debilu, to jest A P C.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, no dalej, no wal to cekami, no. Nie chcę mi się godziny czekać.
Możemy mu zrobić samobójstwo?
No ja myślę, że to będzie egzekucja publiczna.
Myślę, że to będzie egzekucja. Eee,
Krzyku z łapki zabił. <laughs> No dalej. No kaka, masz te ceki czy nie dał mnie?
A, jak ty mnie nazywasz?
Eee, właśnie.
daj to kaka, bo ty głupi jesteś, daj to.
No widzisz, nie tylko ja cię tak nazywam.
Daj to.
I debil, co jest?
Wow, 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 ale lud, ale pustych magów, ale pustych magów, magów, ale pustych magów, proso. Czekajcie. Egzekucja publiczna.
O, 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 o.
Łóżko kogoś. Łóżko kogoś. Dawaj kaka na drzwi może, ty, nie wiem.
Dobra, zostaję u góry.
Puste magii, puste magii.
Kaka na drzwi.
Ale
Daj. I jedna, i jedna starczy. Serio? On w tych szafach nic nie miał? Już z, z tego można film dokumentalny zrobić. Rajdowanie.
Film dokumentalny. Itemy w bazach ludzi na S dwa. Brak.
Raz, czekaj, raz, dwa, trzy, to jest czwarta baza. Każdą otworzyliśmy i w, w ka- nie wiem.
Retu, dawaj grizzly.
Nie wiem.
No jak to nie, gryzla tam z góry.
Gdzie z góry, kurwa?
Konor, daj gryzla.
Masz.
<laughs> Streamer loot, streamer loot.
Ej, kaka, ile jeszcze?
<laughs>
Ale nie, ty... Otwórz to, debilu, przecież z mistra walniesz parter.
To daj ammo do grizzly.
Nie mam. Skąd mam mieć?
To rzuć grizzly.
<laughs> Przecież ci rzuciłem już debil.
A ja mam.
Kurwa, że Nykoret nie zadaje obrażeń nawet w coś takiego jak to, to jest żart.
Co?
Patrzcie, oni łóżka mają w kamponie.
Oj. Nie, pierwsze i drugie. W parter nie da rady, bo barykady. No i pro. Widzicie?
Chodź tu,
Wow.
Od razu macie otwarte.
konfidencie.
Pa, pa, gościu, jak wbite. Widzicie, jaki nohal jest posiadany? No na parterze jest gówno. Widzicie, jaki nohal jest posiadany?
Dobra, podjeżdżam.
Pierwszy raz na oczy tą bazę widzę. <laughs> Hahaha, essa. <laughs> No, no super wodzie.
No Denver siedzi w A P C C nadal.
Nocą dał polatać.
O, tam potwierane jest wszystko.
Co za gruz. O, no to bez kitu, tylko teraz nie mamy tam jak wejść.
To strzel pomiędzy te szafy Retu, to może się otworzy.
Ach, tu by się otworzyło.
Ja wiem, ja wiem. Drugą A P C-kę trzeba na to.
Ja w sumie mogę walnąć w te, te, w te szafy tutaj.
Albo Retu, słuchaj, walnij tutaj w ścianie, to od razu rozwalisz ściany i... i... Ten. O tu, o tu.
Którą ścianę?
To po prawej się otworzył tam jeszcze miejsca
Nie, nie,
Pa.
w
Krzyk.
Puść, nie karczakuj, ty nie wiesz, jak to się robi.
No nie otworzyło tego bardziej.
No jak downy to pchacie.
Co?
Co tu jest?
To wy nie umiecie plate'a postawić?
Love Kalibra. Grizzly tu było.
Myślisz, że komuś się... O, o, teraz, teraz. Patrz. <laughs>
Matamka. Co wy robicie?
O!
<laughs> Boże, jak... <laughs> Bambo armia.
No nie skacz po tym debilu, Maniek, w którą stronę, no.
Wow, wow.
Dobra.
O, o, o! Ty, nie, no. Dobrze, podbij z główki. <laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz. Pro.
Dobrze.
O, o, wyszło.
O!
<laughs> Jezu, ale pro.
O, mój
Witam.
Ty, nie no, to są pokoje jeden na jeden po prostu dookoła.
Matamores.
To dawaj tutaj dwie ściany przebijemy.
Hokaku. Ho, ho, hokaku. Czekaj, chodź tutaj w róg.
A tu i tyle.
Masz.
O, no tak. Dadek.
Co, przebijamy się dalej?
No?
No.
No już tu nie ma baz.
Dawaj, dawaj.
Masz psychę kaka.
O, o.
Mapa jakiś na fullu hajka. Dobra, odchodźcie. Walisz next, kakuś?
No, złaś ja to.
O.
Dobra, ja to odejdź. Ja to odejdź. Wiku. Bro.
O.
O. Ej, tu dwie szafy stoją.
Tutaj co poleciało? Tu poleciało gówno.
O.
A. Um, dół tutaj otworzyło. Czy to spadło na dół? Nie, to spadło na dół.
To spadło. Ej, pa do góry ile szaf otworzyło.
Dobra, tam jest dużo lutu teraz. Tylko skoczcie tam jakoś. Nie. Mm, nie wiem, może.
On się na suficie zrespi chyba.
Ma...
Po co Konrad robi?
To może rozjebać.
Czekaj. Kurde, tu by się przydało otworzyć kaka i tu by się dało wskoczyć tu. Gdzieś, nie wiem.
<laughs>
Ej, parę tu, pa, pa jak wrzuciłem.
Ale pro!
O, ja pier... Czekaj, potem.
<laughs> Pro w chuj! Ale patencior.
Czyżby, czyżby?
Kurwa! Ale tu jest szaf otwartych!
O, o kurwa.
Ta, ja strzelam.
Nie, no czekaj, gdzie ty chcesz strzelać?
Tutaj, czekaj. Dobra, tu jest totalne gówno.
Kaka.
O tu strzelę.
O, o, kaka, kaka tu, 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 gdzieś
Ale ile tu jest otwartych? Oj, oju.
Ale insane
tu.
Tu.
loot.
Dawaj, dawaj, strzelaj. Ole. A.
Wow!
A, minigun.
Minigun. <laughs> Mi... Mini w chuj. Dobra, gdzie jeszcze są szafy tak zestakowane, żeby zajebać? Tu są szafy u góry jeszcze. Dobra, ja jeba tu. Elo. <laughs> Trochę <laughs> chyba na wylot.
Się tutaj blisko.
Gówno tu jest też tak naprawdę. Dobra, została ostatnia rakieta mi. Gówno tu jest też tak naprawdę. Dobra, została ostatnia rakieta mi.
Czekaj, to gdzieś walnij tam, gdzie jest kilka tych.
To retu. O tu dawaj retu, o tu.
Tą ścianę?
Nie, to przecież tam otworzymy bazę.
No to wpir- tu gdzie celuję, o tu.
Dobra. Won.
Albo tak trochę wyżej, Retu, pod tego rufa.
Git, git. Ej, dwa boksy od Dragona, dwa boksy od Dragona, Stirka.
A tutaj Dragon jest osiemdziesiąt procent, bierz go i w szafy to wal.
A. Co? No co jest? Naprawdę? Aż jestem kurwa w szoku, że ktoś zostawia granaty w szafie i nie loga z tym.
Jeden.
Pa, mi teraz mythicale lecą.
Hello?
Co? Pa, oglądasz Otmal?
No, no.
Pa, jak się otwiera. Pa, pa, patera. Pa. Hop, hop, kurwa. No i co, Night Rider, kurwa.
Słyszysz jak teraz jeszcze? E, słyszysz mnie?
Nie. Co? Co, no? Słyszę.
O, kiedyś mnie nie było słychać pod live streamem. Oglądałem kogoś.
Pa, patera, patera. Ho,
Chyba nie będzie. Chyba mam podobnego farta będę miał.
Chyba, no, coś też mi się tak zdaje. Monika i Scrap, zajebiście, super, Monika mi się podoba, pa, teraz wpisujemy box.
To będzie moja druga skrzynka z level dwójki.
O, plecaczek. Pa.
Ale że tak, tak ten? Idealnie to... Ten?
No bo ja wiem co będzie.
<laughs> Chyba dużo skrzynek otworzyłeś.
Pa, teraz będzie Mythical. Ja jednak Cape.
A ten cape jest kozacki. Ale dzisiaj się próbowałem z typem wytradować za niego, ale nie udało się.
No. Pa, trzy skrzynki. Polecimy. No już widzę anime czopę. Pa, jaka anime czapka. O, no i do mojego ekwipunku dwie skrzynki, pa, i teraz Mythical będzie. <laughs> Kurwa. Znowu czapka anime. Ale chujowy scam.
<laughs>
Dobra, to jak nie... Ostatnia skrzynka zawsze jest najlepsza patera.
Ej.
<laughs> Kurwa. Ja tak wiedziałem.
Ja nie mogę, już myślałem.
Ja też myślałem, ale... O. <laughs>
No. Unta se załaduję. Nie, i tak dobry opening. Dwie,